Hej, witam Was bardzo serdecznie w haulu Back to School. Nie będzie on jakoś długi, bo ja też zwykle nie kupuję dużo rzeczy do szkoły. Jedynie jak byłam mała, to nowe kredki, nowe farbki i tak dalej. Teraz tylko głównie zeszyty. Próbowałam też znaleźć mój piórnik, żeby pokazać, aczkolwiek nie mam pojęcia absolutnie, gdzie on jest. Przeszukałam wszystkie miejsca, gdzie myślałam, że może być. Nie znalazłam. W razie mam, mam, mam mały piórnik, który kiedyś kupiłam w Tigerze, w tygryski, głowy tygrys. Materiałowy, taki podłużny, klasyczny. Zacznę od zeszytów, bo tego jest najwięcej i pewnie za dużo, ponieważ ja co roku kupuję za dużo zeszytów i w tym roku też tak jest. Ale jak już zaczęłam brać, to brałam i a co mi zabraknie? A to jeszcze wezmę, jeszcze wezmę i tak jest, więc zacznę. Kupiłam trzy zeszyty do matematyki. Wszystkie z-, są... Ogólnie wszystkie zeszyty są chyba z Biedronki, tak mniej więcej, tylko parę nie. Także tak z tego interdruku. trzy A cztery, kratkę osiemdziesięciokartkowe. Ja w tym roku miałam trzy zeszyty do matematyki, więc wzięłam już trzy, bo musiałam dokupywać w tamtym roku. Jeden jest taki granatowy, ten jest taki w takie kwiatki. Strasznie dużo właśnie jest kolekcji teraz w Biedronce takich, albo takich odbijających się, albo w takich kwiatki znowu, bo w tamtym roku były bardziej takie matowe chyba. I w tamtym roku jeden miałam z tego University, ale w tym roku nie, bo plastikowe to ja takich za bardzo nie lubię. A mi się dobrze w nim pisało, co ciekawe, a Oxfordu zeszytów ja bardzo nie lubię, więc ja piszę piórem, więc to też tak mi się źle pisze za ślisko, bo jak kiedyś próbowałam. I taki. Później polski. Kupiłam taki osiemdziesiąt kartek. Ja jedynie A cztery do matematyki kupuję. Taki nie podoba mi się jakoś super, ale jakby innego też nie widziałam. Ja lubię kosmos, więc w sumie... I później jak mi się ten skończy, to kupiłam taki. Ten mi się bardzo podoba. I on ma sześćdziesiąt. Ten naprawdę jakby jeszcze był w kratkę, to bym też pewnie kupiła, bo no ten mi się bardzo taki jest. Jeden z najlepszych. I właśnie to jest ten, co się mieni, tak. Tam kiedyś do niemieckiego czy do historii miałam taki cały w mozaice, świecący się właśnie. I jeden mam, co w tamtym roku kupiłam jeszcze w linie sześćdziesiąt kartek stop dwieście, nie, stop dwa tysiące. I ja go kiedyś kupiłam chyba w Leclercu w tamtym roku, właśnie mi został. I tak, teraz tylko już w kratkę. I najpierw te, co kupiłam w tamtym roku, to jeden jest taki. I on ma dziewięćdziesiąt sześć kartek i będzie na fizykę. Ja rozszerzam fizykę, także dziewięćdziesiąt sześć chciałabym mieć do polskiego, ale osiemdziesiąt tylko, bo nie wiem. Taki w tamtym roku kupiłam też w Leclercu z Herlitza. Ja też bardzo lubię te zeszyty. Taki z Herlitza z tym plastikowym, ale mi się w nich średnio pisze, bo w tym roku miałam do chemii i właśnie za śliskie to już było. sześćdziesiąt kartek też. I taki w Biedronce w tamtym roku kupiłam. sześćdziesiąt też. Wszystko teraz jest już tu sześćdziesiąt w kratkę z Biedronki. Jeden taki, też odbijający się.
I <laughs> strasznie dużo jest tych kwiatowych wzorów, albo właśnie takich z oczami. Tu jest na przykład taki, z taką buzią. Ten mi się aż tak też nie podoba, właśnie tak, tak go wzięłam, że jakby mi zabrakło jakiegoś zeszytu albo coś. O, on ma tu takie ten. Mają jeszcze inne też takie? On ma takie. Catchy eyes. Tego po prostu wzięłam, żeby był jak coś. Taki. I ten mi się też podoba. O, to jest ładne. Dreams come true. To jest takie trochę nadrukowane innym. To jest złote takie fajne. Ja lubię, jak przez książki to jest taka jakby aksamitne i napisy są takie śliskie, nadrukowane. Ja to bardzo lubię wtedy. Taki. Ja mam wrażenie, że on jest z tamtego roku, bo w tamtym roku właśnie były z taką tutaj, z taką linią, z taką kreską, ale go też tak wzięłam, bo żeby był. Make life delicious, taki o. Może to hiszpańskiego by ładnie wyglądało, taki słoneczny, taki wakacyjny. <laughs> Ja zawsze robię tak, że patrzę na wszystkie zeszyty i który do mnie przemawia, żeby był do tego przedmiotu. To jest dziwne. Nie wiem, czy tylko ja tak robię, ale właśnie, że jak już mam kupione i później, no w kratkę to tylko do polskiego ja używam w linie i który do mnie przemawia, który ma być do czego. <laughs> Jeszcze jeden taki oczkami kupiłam. Ja za bardzo neonów nie lubię, więc taki też spoko. Jakoś w tym roku te zeszyty dla mnie wszystkie takie, żaden mnie jakoś nie zachwycił do końca. A sporo takich właśnie, takich no spoko, no. Normalny zeszyt, że tak powiem, mamy serduszka. I w Biedronce ja w tamtym roku kupowałam kalendarz i w tym roku też kupiłam, bo mi się bardzo fajnie sprawdzał. I kupiłam taki bardzo minimalistyczny. Jeszcze mi się podobał taki fioletowy z wiśniami, jak się nie mylę, takie wisienki małe. Aczkolwiek uznałam, że ten będzie taki ładniejszy, tak, ten minimalizm do mnie przemówił po prostu. Life's better when you're planning. I on w środku ma takie. Dla porównania pokażę Wam, jak w tamtym roku wyglądał. Ja z tamtego roku właśnie mam takie gwiazdozbiory. Ja strasznie dużo w nim pisałam. I on tak wyglądał. Po prostu miał wszystko puste, tylko na dole takie kropeczki. A ten ma właśnie tak mniej i tu ma takie wykropkowane miejsce. Także no nie wiem, zobaczę, w którym mi się będzie lepiej pisać. Aczkolwiek wczoraj, i właśnie teraz przejdę do rzeczy, które wczoraj dostałam. I one są też takie dla mnie back to school, więc uznałam, że je pokażę. Myślę, że się nie obrażą te osoby. Właśnie dostałam taki kalendarz, taki spory. I on jest taki jakby skórkowy, bardzo fajny, bardzo mi się podoba, taki złoty. I on ma takie zakładki.
Na każdy miesiąc i tu jest coś napisane na każdej. Ja to już wczoraj przejrzałam całe i jest na każdy miesiąc goals i tak dalej, to do list. Bardzo mi się podobają te zakładki, on też jest na przyszły cały rok. No i taki, te kolory to po prostu cudowne są. I uznałam, że ten będę mieć bardziej do takich spraw życia. Jakby nie na zasadzie może, że posprzątać, chociaż pewnie też, ale takiej bardziej organizacyjnej życia. <laughs> Jakby. A ten bardziej taki do szkolnych spraw, takich mniej ważnych. I ten też jest dużo lżejszy, bo ten jest ciężki, więc ten jak coś będę mogła wsadzić do plecaka, jakby mi był potrzebny. Ten bardziej na szkolne rzeczy, nie wiem, jakieś zwykłe, a tu bardziej takie, co trzeba załatwić. Tak myślę, że tak będzie. So cute. O, bardzo lubię kalendarze. Zawsze miałam takie do powieszenia, bo sobie tam zaznaczałam sprawdziany i tak dalej. I kiedyś dostałam chyba jakiś kalendarz, ale tam nic nie pisałam, bo nie byłam systematyczna w tym w ogóle, a w tym roku cały tak naprawdę ten zapisałam. Więc jakby dla mnie było jasne, że muszę kupić też na ten rok, bo sobie zapiszę i przynajmniej to mam, nie zapomnę tego. A mam dwa, więc jeden będzie na takie rzeczy, a drugi bardziej na takie. Tak. Dostałam jeszcze takie cienkopisy z diamencikami takimi. Ja w zeszytach piszę piórem, natomiast tak to piszę właśnie, czym mam pod ręką, albo jakimś ołówkiem, albo długopisem, albo cienkopisem, także te są bardzo ładne. Takie małe zakreślacze i to jest super. Ja uwielbiam zakreślacze, po prostu jak robię notatki, zakreślacze, wszystko ładniej wygląda. I te są jeszcze takie małe, więc do piórnika mi się zmieszczą. Ja mam mały piórnik, więc jeden naraz się zmieści. I mają różne rzeczy napisane i takie mini tasiemki też do ozdabiania. Także tak, jeszcze dzisiaj idę do sklepu, do galerii się spotkać z koleżanką, więc może coś kupię, najwyżej dogram coś, ale już się pożegnam też. Jest krótkie, tak jak miało być, nie będę nic więcej mówić, bo nie ma potrzeby, bo to ma być krótkie. Pokazałam to, co mam pokazać. Jak coś jeszcze kupię, to pokażę. I tak, dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!